Czym jest proces optymalizacji w systemie oświaty? Na ile jest szansą, a na ile zagrożeniem dla polskich szkół na Litwie? O tym między innymi rozmawiać będę z panią Reginą Markiewicz, szefową Wydziału Oświaty i Sportu w samorządzie rejonu Solecznickiego, zdobywczynią tytułu Polka Roku dwa tysiące siedemnaście. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się z panią praktycznie już na zakończenie roku szkolnego. Jaki to był rok dla uczniów, nauczycieli, rodziców rejonu solecznickiego?
No, rok był i trudny, i, i dobry, dlatego że nareszcie ma, to zakończenie roku mamy bez maseczek, możemy się spotykać. Dzieci byli bardzo, bardzo stęsknieni do tej współpracy, do spotkań, do, i dlatego bardzo dużo imprez posypało się w szkołach. Naprawdę, to były i festyny, i różne spotkania, i nauczyciele, i dzieci. Tak widzę, że z oczu dla nich, że to są do, dobrze i zadowoleni są.
A jeszcze trwa sesja maturalna, prawda? Egzaminów maturalnych.
Tak, jeszcze trwa, jeszcze trwa sesja maturalna.
Jak się powodzi uczniom?
No nie mamy jeszcze wyników, dopiero dwunastego lipca będą wyniki egzaminów maturalnych.
Ale co mówią? Bo zawsze są jakieś komentarze po egzaminach.
Ale to mówią bardzo różnie. Nauczyciele mówią, że trudny był egzamin z języka litewskiego, że tematy były trudne, a uczniowie mówią, że bardzo fajne, łatwe. Więc wyniki pokażą.
Bardziej pani ufa uczniom czy nauczycielom?
<laughs> Bardziej chciałabym ufać uczniom, że dla nich się powierzę.
A matematyka? Też dużo się mówi o egzaminie z matematyki, bardzo ważnym egzaminie.
Y, y, tak, ale jakoś nie słyszałam jeszcze zdania o matem- egzaminie z matematyki, tylko dzisiaj przejrzałam wyniki y, sprawdzianu za dziesiątą klasę, więc dla naszych uczniów wypadło dosyć dobrze, nawet średnio lepiej niż w Litwie. Średnio.
Czasopismo Rating co roku publikuje taką listę najlepszych szkół i w tym roku nie najlepiej wypadły według tego rankingu szkoły z polskim językiem nauczania. Aż e, trzy szkoły z rejonu solecznickiego trafiły na, na listę szkół, e, w których nauczanie jest najgorsze. Jak pani skomentuje te wyniki?
No, po pierwsze, że wyniki ratingów i w ogóle zdanie tego czasopisma komercyjnego ratingi było dla nas naprawdę dołujące i bardzo nieprzyjemne, dlatego że nie jest zgodne z prawdą. Nie ma, nie ma tak, że nie, żaden uczeń nie, nie dostał się na uczelnię wyższą czy do kolegi. Ogólnie średnio z rejonu siedemdziesiąt procent uczniów przedłuża naukę, czterdzieści dziewięć procent na studiach wyższych, to są uniwersytety czy kolegia, reszta w zawodówkach. I taki sam procent jest średnio po Litwie, też siedemdziesiąt procent znalazłam dane za dwudziesty rok.
Bardzo krzywdzące były komentarze, bo powiedziano, że szkoły rejonu solecznickiego produkują bezrobotnych.
I bardzo, otóż właśnie, bardzo krzywdzący. Dostałam wiele e, dzwonków i telefonów od byłych uczniów, od e, kolegów, od nauczycieli. No i mówią, skąd oni mają te dane, co oni obserwują, gdzie ktoś dostał się. Przecież nasi uczniowie, e, bardzo wielu z nich nie jest z bogatych rodzin i od razu starają się zdobyć zawód, a później idą na studia. I mamy bardzo wiele takich przykładów. Zebrałam teraz informacje za pięć lat ostatnich. Z każdej szkoły, jak wygląda ta sytuacja. I widzę, że po dwóch, trzech latach uczniowie, a po pięciu latach niektórzy już nawet kilka specjalności mają.
Specjaliści czasem mówią, nawet to jest mile widziane, bo bardziej odpowiedzialnie określają się w sprawie kierunków studiów, wiedzą, czego chcą.
Tak. Właśnie, a słyszę teraz bardzo często, kiedy tutaj u nas i nawet Ministerstwo Oświaty podkreśla, że no zobaczcie, jak fajnie po uniwersytecie poszedł do zawodówki. Ja na przykład tego nie rozumiem. No niech po zawodówce wybiera uniwersytet, to jest bardziej realne. I u nas taka sytuacja w rejonie jest normalna, naprawdę normalna, dlatego że wielu naszych uczniów z tych małych szkół wraca później do, do rejonu, wraca i pracuje. Wielu nauczycieli mamy właśnie swoich absolwentów w swoich szkołach.
I wielu też przecież zdaje na studia do Polski, studiuje w Polsce.
Tak, i niemało studiuje i w Polsce, i poza granicami i Polski, i Litwy. Mamy studentów i w Anglii, i na, na bardzo dobrych uniwersytetach.
W rejonie solecznickim jest obecnie piętnaście gimnazjów. Dwa z nich to szkoły z litewskim językiem nauczania, które podlegają bezpośrednio ministerstwu, tak?
Tak, tak.
Cztery z językiem, z litewskim językiem nauczania podlegają samorządowi.
Są, tak.
Jedno jest z rosyjskim językiem nauczania i osiem z polskim.
Tak. Polskim.
Jaka jest przyszłość tych placówek oświatowych?
No my widzimy i bardzo chcemy te wszystkie placówki zachować. Dlatego, że mm, widzimy, że to małe gimnazjum i czas pandemii pokazał też, jest bardzo dobre dla ucznia, dla dziecka. Nie ma tak, że zmusza się dziecko, żeby ono właśnie wybierało to gimnazjum, a nie inne. Jak to się mówi, terytorialnie nasze gimnazja zawsze było odwiązane od terytorium. Nigdy nie było, że dziecko z tego miasteczka czy z tej wsi musi iść do tej szkoły. Od tego roku zrobiliśmy centralizowane przyjęcie do szkół i wszystkie szkoły są odwiązane od terytorium. Więc każdy rodzic może wybrać dowolną szkołę, jaką chce dla swojego ucznia, dla swojego dziecka. Natomiast dlaczego mówię, że małe gimnazja właśnie w tych miejscowościach są ważne dla nas? Dlatego, że nie, dla niektórych uczniów ta matura to będzie jedynym wykształceniem. Jeżeli my nie damy dla niego możliwości otrzymać maturę na miejscu w swojej ojczystej wsi czy miasteczku, to on już nie pójdzie dalej nigdzie. Rejon przygraniczny. Nie, my możemy jechać tylko w jednym kierunku. Jeżeli tam na przykład molety mogą jechać do Ukmergi czy do Uteny, to my możemy tylko w stronę Wilna. I nam, dla nas jest to bardzo ważne. I ja zawsze mówię, że my mierzymy dobrem dziecka. Ministerstwo mierzy oświatę finansowaniem.
To tak jak w tym piśmie Ratingi, które opublikuje listę najlepszych szkół. Oni zwracają uwagę przede wszystkim na oceny, prawda?
Tak, ale jeżeli uczeń składa obowiązkowo coś, co te dwa egzaminy, które należą mu, aby otrzymać maturę, i składa ich pomyślnie, a takie warunki ustala przecież Ministerstwo Oświaty, nie samorząd rejonu Solecznickiego, to dlaczego on musi być jakoś poniżany, dlatego że on wybrał tylko dwa egzaminy? Jeżeli dla niego to wystarczy. Później on może zdobędzie sobie, jakoś zrobi tą nadbudowę i ułoży, znajdzie w życiu to, czego chce.
Czyli mówiąc łagodnie, bardzo nieobiektywne są te rankingi.
Nie, to naprawdę bardzo nieobiektywne i, i w ogóle dlaczego my mierzymy tylko akademickie osiągnięcia, a przecież to, że, że nasi uczniowie i z tych małych szkół, i na studia się dostają, i bardzo dobrze sobie radzą w życiu, to, to przecież to najważniejsze.
Tak?
Żeby my ciągle mówimy, stwórzmy jednakowe warunki dla dzieci ze wsi i dla dzieci z miasta. A jak my stworzymy te jednakowe warunki, jak ono, to dziecko o szóstej z rana będzie musiało wstać, czekać na autobus, zanim go dowiezie do Dziewieniszek, z Dziewieniszek trzydzieści kilometrów do Solecznik, o który ono wróci, o, o drugiej wyjedzie, o czternastej ze szkoły z powrotem. I jak ja mogę powiedzieć, że on ma takie same warunki, jak ten uczeń, który przyjdzie do domu, odpocznie, znowu przyjdzie na zajęcia pozalekcyjne. I my w tym czasie, kiedy mówimy o państwie dobrobytu, to wychodzi, że matura to będzie jakimś osiągalnym tylko dla niektórych, dla wybranych, ale nie dla wszystkich.
W rejonie solecznickim mamy dwie sieci szkół, to jest samorządowa i ministerialna. Jak wygląda proces zarządzania taką siecią szkół?
Tak. Ministerstwo zarządza swoją siecią, to znaczy, że finansuje swoje szkoły całkowicie i utrzymanie tych szkół, i budżet, i tak zwane środki na nauczanie. Natomiast my otrzymujemy od państwa środki na nauczanie, natomiast cały budżet i utrzymanie leży na barkach budżetu samorządowego. Natomiast co dotyczy organizacji pracy, to takie sprawy jak organizacja egzaminów państwowych, praca metodyczna, podwóz uczniów, to wszystko leży na barkach samorządu i dla szkół ministerskich, i dla naszych.
Były premier Saulius Skvernelis zaproponował zmianę zasady finansowania szkół i znowuż powrócił temat optymalizacji oświaty. Czy ten proces jest zagrożeniem czy szansą dla szkół mniejszości narodowej?
Teraz nowa ustawa, raczej nie ustawa, a postanowienie rządu o sieci, optymizacji sieci szkół przewiduje, że no bardzo takie drastyczne sytuacja, że jeżeli nie ma dwunastu uczniów, to dwunasta, jedenasta klasa nie jest finansowana. My nie utrzymamy pieniędzy na taką, na takie, na taką klasę. Ale liczę, że to jest niesprawiedliwe, dlatego że w danym wypadku musiałoby być finansowanie chyba dla każdego dziecka jednakowe, czy on jest w klasie z dwunastu uczniami, czy on jest w klasie z dwudziestu. Więc samorząd bierze na siebie tą odpowiedzialność, aby utrzymać takie komplekty, dlatego że u nas oni są niespecjalnie stworzone, a dlatego, że językowo dzieci się dzielą. Do szkoły polskiej część idzie, część idzie do litewskiej, część do rosyjskiej. I dlatego te klasy są małe.
Powiedziała Pani w jednym z wywiadów, nie wiem dlaczego władze uważają, że samorząd utrzymuje małe szkoły dla swoich potrzeb. W przypadku naszego rejonu to nie są potrzeby samorządu, ale mieszkańców, którzy mają prawo do nauki w języku ojczystym. Czy Pani zdaniem to początek kryzysu na linii rząd-samorząd?
Ja myślę, że mądry rząd musiałby zareagować na problemy regionalne i naprawdę uwzględnić, uwzględnić ta sytuacja naszego, naszego regionu, gdzie mamy mniejszości narodowe nie, nie powstałe z procesu emigracyjnego, ale stale zamieszkałe tutaj na swoich ziemiach, więc uwzględnić te równe prawa, że każdy Dziecko ma prawo kształcenia się w języku ojczystym.
Zgodnie z planem przekształcenia reorganizacji szkół w rejonie trockim gimnazjum imienia Longina Komorowskiego w Polukniu ma przejść właśnie reorganizację i doprowadzi ona do zniesienia statusu tej placówki oświatowej jako szkoły z polskim językiem nauczania. Natomiast szkoła podstawowa imienia Andrzeja Stelmachowskiego w Starych Trokach ma zostać przekształcona w filię gimnazjum imienia Longina Komorowskiego. Pani zdaniem, czy to jest początek likwidacji tych szkół?
Na pewno każdy, każdy dział to jest początek likwidacji szkoły, ale w danym wypadku to była decyzja tylko samorządu rejonu trockiego. Przecież postanowienie rządu mówi tylko dla nas w tym roku, że nie można mieć szkół mniejszych niż sześćdziesiąt uczniów i nie możemy mieć klas łączonych piątych, ósmych. Na ile słyszałam, to i w Trokach, i w Polukniu te szkoły są większe. Pamiętam bardzo dobrze ten proces akredytacji, kiedy ze szkół średnich akredytowane były, aby otrzymać status gimnazjum. I przecież wszystkie nasze szkoły były akredytowane, a wymogi akredytacji były bardzo wielkie i bardzo, nawet, nawet kiedy była ostatnia akredytacja w piętnastym roku, to do nas przyjechała komisja z Litwy Północnej, żeby ocenić tą sytuację. I oni wszyscy byli pod wrażeniem, że nasze małe szkoły są tak dobrze wyposażone, że pracują odpowiednia kadra pedagogiczna, wyniki są dobre, dzieci, uczęszczanie na lekcje jest odpowiednie i tak dalej, i tak dalej. My spełniliśmy masę różnych wymagań, aby szkoła otrzymała statut gimnazjum. Te małe szkoły, gdzie nawet nie mogliśmy utrzymać według ilości uczniów, to by mieliśmy połączone w dwóch, w czterech szkołach, to znaczy dwie szkoły w, w Dziewieniszkach i dwie szkoły w Białej Wadce otrzymały status wspólnym, pro, wspólnym planem nauczania średniego.
Czy w rejonie solecznickim zdarza się jeszcze, że klasy są łączone?
Nie, w tym roku my nie mamy łączonych klas piątych, ósmych, natomiast mamy łączone klasy początkowe, ale to nam pozwala właśnie, taka, taka sytuacja jest możliwa.
Pani zdaniem, jakie mogą być konsekwencje zamykania małych wiejskich szkół?
Konsekwencje są na pewno bardzo ujemne dla wszystkich, jak i dla uczniów z tych miejscowości, tak i dla rodziców, i dla całej społeczności. Dlatego, że jeżeli nie będzie takiej szkoły, nie będzie tego ośrodka przyciągania, gdzie mogą rodzice przyjść, pocieszyć się swoimi dziadkami, posłuchać koncerty, posłuchać polskie piosenki, zabaw razem wspólnych i tak dalej. I to naprawdę jest wielkim minusem, dlatego że Jednak zachowanie jak dłużej ucznia w swojej miejscowości, ono daje takie gwarancje trwałości. Oni później szybciej wracają do, do swoich miejscowości, chcą tutaj być. No, te więzi na dłużej się zachowują.
Bo taka szkoła w małej miejscowości to też nie tylko placówka oświatowa, ale też centrum kultury, prawda, i, i edukacji.
Tak, Centrum Kultury. I ja jeszcze chcę powiedzieć, że teraz program Tysiąclecia dużo nam mówi o tak zwanej tinklaveikla, o tej sieci, współpracy w sieci szkół. I ja na przykład tą tinklaveiklę widzę właśnie poprzez współpracę tych dużych gimnazji z tymi mniejszymi. I nawet kiedy mówią, że dziecko w mniejszym gimnazjum może nie utrzymać tyle, nie ma takiej możliwości edukacji jak, jak w dużym, gdzie, gdzie mogą tam STEAM centra są i tak dalej. Ale my potrafimy zrobić, że nasze małe gimnazja współ, przy współpracy z tymi dużymi otrzymają wszystko, co się należy.
Czy wiele dzieci z Ukrainy uczy się w szkołach w, w rejonie solecznickim?
Tak, mieliśmy sześćdziesiąt. Najwięcej ich wybrało szkołę rosyjską Santarwies gimnazjum. W polskim gimnazjum mamy tylko w Orzeszkowej w Białej Wace. Teraz zostało trzydzieści osiem. Dzieci po trochę wyjeżdżają, rodziny wyjeżdżają, ale ci, co zostają, to bardzo dobre kontakty, ciągle z nimi współpracujemy, odwiedzamy. Przychodzą nawet do mnie, do mnie do działu z różnymi pomysłami, a kiedy odjeżdżają, to już dyrektorka mówiła, że popłakali się i, i ci, co odjeżdżali, i nasi.
A nowi nie przyjeżdżają na razie.
Na razie nie.
A jak szkoły rejonu solecznickiego uczestniczą w tym programie Tysiąclecia? Czy uczestniczą?
Tak, uczestniczą. My, my wchodzimy do tego programu bardzo aktywnie, szykujemy teraz taki plan postępu, tak zwany Pažangos Planas, który będzie oceniony właśnie w Fundacji, Europejskiej Fundacji Rozwoju Regionów. I szkoły cztery, nasze gimnazja trafiły do tego programu. To są nasze największe gimnazje, to gimnazjum Jana Śniadeckiego w Solicznikach, gimnazjum w Ejszyszkach, gimnazjum Stanisława Rapolionisa w Ejszyszkach i gimnazjum Michała Balińskiego w Jaszunach. Szkoły też aktywnie się dołączyły, bardzo dużo, dużo swoich propozycji wniosły do planu, więc mamy nadzieję, że trafimy do pierwszego etapu. To będzie w tym roku szkolnym. Jeżeli nie trafimy do pierwszego etapu, to następny będzie z, z dwudziestego trzeciego roku.
Mm.
Jak pani widzi przyszłość polskiej szkoły na Litwie?
No przede wszystkim to e, naprawdę szczerze mówiąc, że chciałabym zachować taką szkołę, jaka ona jest, od zerówki do matury w języku ojczystym. E, dlatego, że model na przykład litewskiej szkoły nie bardzo mnie przekonuje. Jednak jeżeli uczeń uczy się wszystkich przedmiotów w języku ojczystym, myśli, analizuje w danym języku, to, to jest rzeczywiście swoją narodowość, swój język ojczysty kształci w pełnym znaczeniu tego słowa. Więc naprawdę widzę to taką szkołę, jaką mamy teraz, od zerówki do matury w języku ojczystym.
Mamy już praktycznie wakacje. Czy dzieci z rejonu, uczniowie z rejonu solecznickiego pojadą w tym roku na wakacje do Polski? Czy mają taką możliwość?
Tak, niestety niedużo tej możliwości, ale mamy. I mamy ją dzięki takiej aktywnej współpracy naszego samorządu, dlatego że mamy wielu przyjaciół w Polsce. I właśnie nasi partnerzy zapraszają naszych dzieci na wakacje. Więc wieloletnia współpraca z Warszawsko-Zachodnim Okręgiem, gdzie w tym roku zaprosili czterdzieści uczniów nad morze. Także pojadą dzieci do, do Torunia, pojadą dzieci do Gdańska, pojadą do nad morze też jeszcze, pojadą dzieci z gimnazjum w Butrymańcach i w gimnazjum Brzostowskiego, i z gimnazjum Jana Śniadeckiego. Będziemy, bardzo jeszcze oczekujemy na to, że potwierdzi się finansowanie i nasze zaprzyjaźnione oddziały Wspólnoty Polskiej z Opola, z Łomży, z Torunia zapraszają dzieci na lato z Polską. Więc też cieszymy się na to, że i mamy nadzieję, że, że oni otrzymają to finansowanie i nasi uczniowie pojadą. Także dwadzieścia tysięcy wydzielił samorząd w tym roku na wypoczynek letni, więc każda szkoła pisała projekty i bardzo ciekawe projekty na takie obozy dzienne i na obozy wyjazdowe, więc też uczniowie i z tego skorzystają.
A nauczyciele, czy mają możliwość skorzystania z jakichś szkoleń w Polsce?
No, to czas pandemii nauczył korzystać ze szkoleń online. Dlatego najwięcej to właśnie z takich szkoleń i, i korzystają teraz. Nie mamy takich zaproszeń, które jak mieliśmy kiedyś, że do, do, do samorządu przychodzi informacja, że zapraszają nauczycieli, taką to grupę, do takiego to ośrodka szkoleniowego i, i jedziemy. Teraz niestety takich zaproszeń nie mamy.
Ale właśnie nauczyciele korzystają z takich różnych, różnego rodzaju szkoleń online i mamy taką też długoletnią współpracę ze Związkiem Nauczycielstwa Polskiego. I też mamy takie zaproszenie w tym roku dla czterdziestu osób, to kadra zarządzająca szkołą i nauczyciele do Gdańska, właśnie do ośrodka Związku Nauczycielstwa Polskiego.
W dwa tysiące siedemnastym roku była Pani laureatką plebiscytu Polak Roku i odbierając nagrodę powiedziała Pani: to, że jestem tutaj, zawdzięczam swojej mamie. W mojej rodzinie zawsze była polskość, religia, wiara. Od rodziny wszystko się zaczyna. A czym powinna być współczesna szkoła?
I współczesna szkoła też musi wychować w uczniu te podstawowe wartości. Bo jeżeli nie wychowa ich szkoła, to pierwszą wartość, którą dziecko spotka poza ścianą szkoły, to będą pieniądze. I oni zniweczą jego świat wewnętrzny.
Pani mama była nauczycielką. Czy Pani droga zawodowa była inspirowana właśnie drogą zawodową mamy?
Tak. W jakimś stopniu tak, chociaż cała rodzina wiedziała, wiedziała mnie od dzieciństwa, że będę lekarzem, ale los tak pokierował, że jednak poszłam na studia pedagogiczne i na pewno od mamy mam bardzo dużo, bardzo, bo od maleństwa, ile siebie pamiętam, to mama pracowała w takiej malutkiej szkółce wiejskiej, jeździła tam rowerem i mnie malutką woziła. I ja już tak pięcioletnia umiałam czytać, pisać i siedziałam u nich na lekcjach. Klasy były łączone, cztery klasy w jednym malutkim pokoiku. I tak dzieci się uczyły i były bardzo dobrze wykształcone później.
A lekarką została Pani córka.
A lekarką została córka. Też coś z tym jest.
Starożytni Rzymianie mieli takie powiedzenie: bodaj byś cudze dzieci uczył. I nie jest to pozytywne określenie. Z jakimi wyzwaniami, Pani zdaniem, muszą zmagać się współcześni nauczyciele?
Bardzo różnymi. Różnica pokoleń przede wszystkim. I nauczyciel musi zrozumieć ucznia. Jeżeli on będzie kochał ucznia i dziecko będzie zrozumie, zrozumie to, że nauczyciel rzeczywiście jego lubi i, i jego szanuje, to i uczeń będzie szanował takiego nauczyciela.
Szacunek i miłość.
Szacunek, miłość, no i naturalnie profesjonalizm, bo też uczniowie to bardzo wyczuwają.
Dziękuję Pani bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję.
I Państwu dziękuję również i zapraszam na następny program za tydzień. Do zobaczenia.